Mamy taki układ, będziemy, to jest dzielnik napięcia z obciążeniem. Mamy obliczyć V A, V B w tym obwodzie w czterech różnych warunkach. Oba obciążenia wyłączone, obciążenie jeden włączony tylko, obciążenie dwa włączony tylko oraz oba obciążenia włączone. Dobrze, zaczynamy od stan jałowym. Jak obie, oba obciążenia są wyłączone, tak jak jest. Dobrze, tu możemy obliczyć V A, V B bez problemu. Mieliśmy lekcję na ten temat, to znaczy V B to jest R trzy podzielić przez R jeden plus R dwa plus R trzy razy napięcie zasilania V A to jest R dwa plus R trzy podzielić przez sumę tych rezystorów, które są szeregowo. Dobrze? I teraz możemy numerycznie obliczyć. R trzy to jest zero przecinek siedem kilo podzielić przez trzy, cztery przecinek dwa, trzy, trzy, trzy i trzy przecinek dziewięć, cztery przecinek dziewięć, tak? cztery, suma to jest cztery przecinek dziewięć kilo. Kilo skraca się razy trzydzieści pięć i to jest równo dwadzieścia sześć, czterdzieści woltów. A tu mamy sumę tych, tych rezystorów, to jest trzy przecinek siedem podzielić, przepraszam, to nie jest, to jest V B, nie, nie jest problem. V B to jest R trzy, tak? V B, R trzy to jest zero przecinek siedem podzielić przez razy trzydzieści, no to nie jest to, to jest mniej, to jest pięć voltów, a to jest R dwa plus trzy przecinek cztery dziewięć kilo, kilo skraca się razy trzydzieści pięć, to jest, to jest dokładnie dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy voltów. Dobrze, piszemy V A, jak obie są otwarte, W jeden, W dwa, V A jest dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy wolty i V B jest pięć voltów. I teraz bierzemy, jak załóżmy, jak V jeden jest zamknięty i V dwa jest otwarty. Możemy obliczyć V A i V B. Dobrze, tu dobrze, dobrze. <clears throat> Tu mamy, jest troszeczkę inaczej. Ja myślę, będziemy redukować tego układu, to znaczy teraz mamy W jeden jest zamknięty. Dobrze. To znaczy możemy redukować ten układ o do R jeden i to będziemy rezystancje zastępcze tych trzy rezystory, to znaczy R jeden, R dwa, R trzy i R L jeden. Szukamy rezystancji zastępcze tych cztery rezystory, e, trzy rezystory. Możemy obliczyć V A. V A możemy obliczyć, to jest dzielnik napięcia. I później, jak znamy V A, będziemy mieli V A. V A, jeżeli A to jest to, będziemy mieli R dwa i R trzy i od tego możemy obliczyć V B. Dobrze, obliczymy najpierw V A. V A jest równo, jak mówiłem, rezystancje zastępcze tych trzech, to znaczy tych są szeregowo R dwa plus R trzy, który jest równoległy z R L jeden. Podzielimy przez to plus R jeden. R jeden plus to, to znaczy plus R dwa plus R trzy szeregowo równoległy z R L jeden razy zasilania. Teraz obliczymy rezystancje zastępcze tych trzy, trzy rezystory, to znaczy R dwa plus R trzy to jest, to jest zero przecinek siedem plus trzy to jest trzy przecinek siedem kiloohmów I R dwa plus R trzy równoległe z R L jeden to jest trzy przecinek pięć kilo razy pięć kilo podzielić przez suma to jest osiem przecinek pięć kilo. Kilo skraca się i to jest, to jest normalne. Ile? Obliczyłem czy nie? Dobrze obliczę, bo ja nie obliczyłem, prawda? Dobrze. trzy przecinek pięć razy pięć podzielić przez osiem przecinek pięć. I to jest dwa. Jeszcze raz muszę obliczyć tego. trzy przecinek trzy przecinek siedem, tak, trzy przecinek siedem razy pięć podzielić przez osiem przecinek pięć. I to jest dwa, jeden, siedem, sześć. Czy to jest, to jest dobre? Dobrze. Jeszcze raz, bo ja <laughs> jest problem, bo wynik, który mam trzy przecinek siedem, jeszcze i dlaczego ja mam problem? trzy przecinek siedem, tak, trzy przecinek siedem razy pięć podzielić przez osiem, pięć. Teraz dobrze. trzy przecinek siedem razy pięć podzielić przez osiem przecinek siedem. Dokładnie. siedem. I dlaczego ja nie mam ten wynik? dwa, jeden, dwa, sześć kiloohmów. Dobrze. Teraz mamy dobrze. I to V A będzie dwa, jeden, dwadzieścia sześć kilo podzielić R jeden to jest jeden przecinek jeden przecinek dwa, jeden przecinek dwa mamy trzy, trzydzieści dwa, sześć kilo razy zasilania trzydzieści pięć i to jest razy trzydzieści pięć razy dwa przecinek jeden dwa sześć i to jest dwadzieścia dwa trzydzieści siedem volt. To znaczy tu będzie dwadzieścia dwa trzydzieści siedem volt, a V B, jak mówiłem, V B to jest R trzy podzielić przez R trzy, R dwa plus R trzy razy V A, to znaczy zero przecinek siedem podzielić przez trzy przecinek siedem razy dwadzieścia dwa trzydzieści siedem i to jest razy zero przecinek siedem podzielić przez trzy przecinek siedem, tak? Tak, i to jest cztery dwadzieścia trzy wolty. cztery dwadzieścia trzy wolty. Następny teraz, dobrze, obliczyliśmy. I teraz następny mamy obie, oba wyłączony, e, wyłączników włączony, to znaczy mamy ten i ten zamknięty, ten i ten zamknięty i mamy obliczyć V A i mamy obliczyć V B. Jak są zamknięte, yy, tak, ten układ będziemy teraz zamienić go do R jeden. Yy, <clears throat> tak, będzie tak samo, będziemy obliczyć V A najpierw, to znaczy tu będzie V A, możemy obliczyć V A, tu będzie R dwa, R trzy, R L jeden i R L dwa. Musimy szukać rezystancja zastępcze tych cztery rezystory. V A będzie dokładny, to jest R całkowity, który jest tu, to jest R trzy równoległy z R L dwa, później dodajemy R dwa i całość jest równoległy z R L jeden. Podzielimy przez później R jeden plus co? Całość. R trzy równoległy z R L dwa plus R dwa, który jest równoległy z R L jeden i razy zasilanie. Najpierw tak robimy. Rezystancje zastępcze teraz tych, tych cztery rezystory. Nie wiem, czy obliczyłem. Dobrze, R trzy równoległy z R L dwa to jest zero przecinek siedem razy pięć kilo do kwadratu podzielić przez pięć przecinek siedem, tak?
pięć razy zero przecinek siedem kilo. Kilo plus, przepraszam, plus, tak. To znaczy pięć, co pisałem, że dobrze jest, pięć przecinek siedem, pięć przecinek siedem kilo. Jeden z tych kilo skraca się i to jest, to jest zero przecinek sześć czternaście kilo. I teraz dodajemy R dwa, tak? To znaczy R trzy równoległy z R L dwa plus, plus R dwa to jest równo, R dwa to jest trzy, to znaczy trzy, sześć, czternaście kilo. I teraz całość to równoległy z tym, z R L jeden. To znaczy mamy R L trzy równoległy z R L dwa plus R dwa i cały czas równoległy z R L jeden. To znaczy to jest trzy, czternaście kilo razy R L jeden to jest pięć kilo, podzielić przez osiem, suma tych dwóch czternaście kilo. Jeden z tych kilo skraca się i to jest dwa przecinek jeden kilo. I teraz piszemy dwa przecinek jeden kilo. To znaczy tych rezystancja zastępcze tych cztery rezystorów. Dobrze. I teraz mamy obliczyć V A. V A jest dwa przecinek jeden kilo. Podzielić przez R jeden jeden przecinek dwa kilo plus dwa przecinek jeden kilo razy zasilania dwadzieścia trzydzieści pięć i to jest dokładnie, to jest dwadzieścia przecinek, dobrze ja robię, obliczę, dwa przecinek jeden plus jeden przecinek dwa, jeden przez tego razy trzydzieści pięć razy dwa przecinek jeden. To jest dwadzieścia dwa przecinek trzy wolty. dwadzieścia dwa przecinek trzy voltów. No i dobrze, i teraz mamy obliczyć, mamy obliczyć V B. V B jest, V B to jest, to jest to R trzy równoległy z R L dwa podzielić przez R dwa plus R trzy równoległy z R L dwa razy V A.
R trzy równoległy z R L dwa to jest zero sześć czternaście, podzielić przez zero sześć czternaście plus trzy, to znaczy to jest trzy przecinek sześć czternaście razy dwadzieścia dwa przecinek trzy i to jest trzy przecinek sześć jeden cztery razy dwadzieścia dwa trzy razy zero sześć czternaście i to jest trzy siedemdziesiąt dziewięć, tak? trzy siedemdziesiąt dziewięć voltów. I ostatnie, ostatnie jak, ostatnie jak V dwa jest zamknięty, V dwa jest zamknięty, a ten jest otwarty. Tak? O. I mamy obliczyć, jest otwarty tu. To jest bardzo proste, jest łatwiejsze. Mamy wynik jest to i to równoległe było R trzy równoległe z R L dwa. Obliczyliśmy, to jest zero sześć czternaście kiloomów. Dobrze. To znaczy, że możemy obliczyć i V A, i V B. E, <clears throat> najpierw V B. V B to jest V B to jest R trzy równoległy z R L dwa podzielić przez R jeden plus R dwa plus R trzy równoległy z R L dwa razy zasilania. To obliczyliśmy, to jest zero sześć czternaście, to jest R jeden plus R dwa, to jest cztery przecinek dwa kilo plus zero sześć czternaście razy trzydzieści pięć i to jest, to jest ile? zero sześć, dobrze obliczyliśmy, cztery przecinek dwa plus zero sześć czternaście razy trzydzieści pięć i razy zero sześć czternaście i to jest cztery, V B to jest cztery czterdzieści sześć voltów, tak? cztery czterdzieści sześć to jest V B, cztery czterdzieści sześć voltów i zostało nam teraz V A. Przepraszam, to jest razy zasilanie, dobrze? Pomyliłem się, to jest V, a nie V A. Dobrze. Pomyliłem, pomyliłem się. I teraz V A.
To jest tylko R dwa plus R trzy równoległy z R L dwa podzielić przez R jeden plus R dwa plus R trzy równoległy z R L dwa razy zasilanie. To znaczy to jest to jest ile? Obliczyłem czy nie? Dobrze. Dobrze, to obliczyliśmy. Plus R dwa to jest trzy przecinek trzy przecinek sześć czternaście podzielić przez trzy przecinek czternaście i to jest plus jeden przecinek dwa razy zasilanie. To znaczy